Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj witam Strzelce. Moi kochani, przychodzę do Was z czytaniem na luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Moi drodzy, będzie to horoskop, prognoza, czytanie ogólne, moi kochani. Więc może tak być, że nie ze wszystkimi wszystko będzie rezonować. Moi drodzy, zaczynamy. Zobaczymy, co też luty, kochani, Wam przyniesie. Kochane Strzelce. Więc tak jakby połowa miesiąca. Moi drodzy, wchodzicie do tego miesiąca lutego z energią siedmiu monet. Jest to energia jakby wstrzymująca, jakby postój symbolizująca. Ale to jest tylko po to, kochani, żeby jakieś sytuacje, sprawy, które Was dotyczą albo które zapoczątkowaliście, kochani, żeby miały szansę na takie dojrzenie. Moi drodzy, jest to dobry postój, który również uczy cierpliwości do pewnych sytuacji, do spraw. Więc początek miesiąca może być taki troszkę jakby monotonny, ale można go wykorzystać na różnego rodzaju przemyślenia, moi drodzy, i na pozwolić sobie na to, żeby właśnie pewne sprawy w Was czy wokół Was dojrzały. Kochani, to mogą być sprawy związane z pracą, sprawy z miłością, sprawy rodzinne, wszelkiego rodzaju sprawy, które dotyczą Waszego życia. Drugą kartą dla Was jest Królowa Kielichów, która mówi o uczuciach, kochani. Oj właśnie, to mogło być, może być tak też, że muszą dojrzeć w Was uczucia, prawda? Yy, takie zrobić się głębokie, takie bardziej zrozumiałe dla Was. I ta królowa bardzo dobrze tutaj symbolizuje właśnie sprawy uczuciowe i emocjonalne, moi drodzy.
I tutaj może tak być, kochani, że po tym właśnie takim zastoju, postoju będziecie czuć się tacy spokojni, tacy zadowoleni z możliwością działania w dalszych dniach i w, da- i w dalszym kierunku. Ale trzecią kartą dla Was jest karta czterech kielichów, moi drodzy. I ona sugeruje w ten sposób, że czegoś nie zauważacie, kochani. Być może nie zauważacie swoich możliwości. Być może nie zauważacie jakiejś osoby, która jest na przykład sprzyja Wam, ale Wy nie możecie tego zauważyć, dojrzeć. Na ten moment ona wydaje się Wam, ta osoba, nieistotna w Waszym życiu, a tu należałoby się jej przyjrzeć. Być może wniesie sporo dobrego do Waszego życia w lutym, moi kochani, bo tu jest sytuacja tego typu, że ten czwarty kielich stoi tak na boku, niezauważony, a on właśnie symbolizuje, kochani, być może drobne sprawy, na pozór nieistotne w danym momencie, ale sprawy, które mają szansę na rozwój. Także karta sugeruje, bądź uważny i z góry nie skreślaj drobnych spraw, również nimi się zajmij. Następną kartą dla Was jest dziewiątka kielichów, która mówi, że u Was zagości radość. Taka wewnętrzna, że sprawy będą się tak toczyć w Waszym życiu. Tutaj na razie mówimy o uczuciach, bo tutaj jest przewaga kielichów, że Wy, kochani, będziecie po prostu z siebie zadowoleni, moi drodzy. Ale to może być też związane, że jakieś stosunki międzyludzkie będą poprawione u Was, moi drodzy. Może być tak, że, kochani, coś miłego Was spotka i to może być w różnej dziedzinie życia, moi drodzy. Zarówno w związku, w partnerstwie, kochani, jak i też w pracy i ogólnie w życiu takim codziennym, które Was dotyczy. Moi drodzy, dalszą kartą dla Was jest dziewiątka mieczy, a dziewiątka mieczy no, mówi o pewnego rodzaju smutku, o toksycznych myślach. Moi drodzy, no może się wydarzyć tu jakaś sytuacja, która będzie powodowała u Was nawet brak snu. Ale kochani, miecze to są tylko myśli. I może, jeżeli ktośkolwiek z Was będzie miał jakieś męczące myśli, no naprawdę, y, które nie będą pozwalały Wam, kochani, tak, na taki spokój wewnętrzny, moi drodzy, odrzućcie te myśli.
Bo często myśli powodują właśnie taki lęk na wyrost, kochani. Tak, żeby odrzucić takie toksyczne myśli i swoje myśli przekierować na bardziej pozytywne, to czasami, moi drodzy, a zazwyczaj kosztuje to trochę takiego wysiłku wewnętrznego, ale warto, kochani, warto. Dalszą kartą dla Was jest rycerz buław, który mówi o działaniu, prawda? I tu można by powiedzieć coś takiego, ja widzę to w ten sposób, że wy zaczniecie działać w tym kierunku, że wy nie pozbędziecie się tej radości z początku miesiąca, jaka jest wam tutaj z kart, przez karty przypisana i żadna jakaś tam drobna sprawa, czy no, jakakolwiek smutna sprawa nie, po prostu nie pozwoli wam na to, żebyście tak się zamęczali myślami negatywnymi. I tu trzeba kategorycznie postąpić, bo można myśli przekierować, jak wcześniej powiedziałam, ale rycerz właśnie, Kieli, rycerz buław właśnie o tym mówi, że tu będzie pewnego rodzaju praca, bo buławy to jest działanie. Moi drodzy, ale druga sytuacja może być też taka, że w waszym otoczeniu znajdzie się osoba, mężczyzna na przykład, taki o energii rycerza buław, moi drodzy. I cóż, może on będzie bardzo energetyczny, seksualny, ale to jest mężczyzna, który jest jeszcze niezbyt dojrzały i troszkę samolubny, delikatnie mówiąc. Więc to też może być sytuacja tego typu, że nie zawsze wobec was na przykład zachowa się właściwie i to może spowodować u was taką właśnie y, sytuację, że będzie was coś dręczyć, męczyć. Także tutaj trzeba by zwrócić uwagę na osoby, które są w waszym otoczeniu i powiedzmy, no, rycerzowi buław nie do końca można zaufać. Trzeba mieć wszystko tak jakby pod kontrolą, moi kochani. Zobaczymy, co druga połowa miesiąca. Moi drodzy, tak jak pierwsza połowa miesiąca tak bardziej tyczyła się właściwie przede wszystkim uczuć, emocji i tym będziecie bardzo zajęci, tak karty mówią, takim swoim wnętrzem, emocjonalnymi sprawami, miłosnymi.
Tak druga połowa miesiąca lutego będzie bardziej taka skierowana na sprawy zawodowe. Bo cóż, pojawił nam tutaj się mężczyzna, który ma trzy buławy, czyli trzy buławy nam się pojawiły i one mówią, że mimo tych spraw emocjonalnych, sercowych, uczuciowych, wy też będziecie poczyniać jakieś działania związane z sprawami zawodowymi, finansowymi i zaczniecie wypatrywać jakby jakichś efektów, kochani. Bo trzy buławy to już jest jakieś działanie zrobione, poczynione i tutaj już można oczekiwać jakichś efektów. Nie są to jeszcze jakieś wielkie sprawy czy spektakularne, ale zawsze jest to już dobry początek. Następną kartą dla Was jest dziewięć buław i ona właśnie, ta karta mówi o tym, że będziecie zapracowani, moi drodzy. Będziecie dużo spraw załatwiać, moi drodzy. Ale to też może być wewnętrzna praca, kochani, jak najbardziej. Nie tylko praca związana z finansami. Wewnętrzna nad, też nad swoim wnętrzem i uczuciami. Tylko że tak tu bardziej się dalej przebija, że to chodzi o pracę zawodową, kochani. No więc jeszcze cóż ta karta dziewiątka y, buław mówi? Ona mówi w ten sposób, że tak, będzie sporo pracy, będzie zabiegania, będzie się działo, będziecie działać, ale przyjdzie taki moment, że tak sobie będziecie mogli pozwolić na odpoczynek, kochani. Bo już będziecie tacy, powiedzmy, zadowoleni ze swoich działań i poczynań i będziecie mogli sobie pozwolić na odpoczynek. Dalszą kartą dla Was, kochani, w tym miesiącu lutym, w drugiej połowie, jest Królowa Mieczy. Moi drodzy, to może być osoba z pracy, na przykład szefowa wasza. No to gdyby to była na przykład szefowa, a tak może być, no to jest osoba dość taka kategoryczna, oschła, ale bardzo mądra. Nie jest ona zbyt przyjemna w obejściu, ale ona doskonale wie, jak poprowadzić sprawy związane z firmą. To może być też, jeżeli ktoś ma działalność gospodarczą, wasza wspólniczka. Tak, jak najbardziej, moi drodzy. I ona właśnie, tak jak powiedziałam wcześniej, Nie do, taka niezbyt przy-, przystępna, wręcz takie, no, ma ona taki charakter trochę jakby odpychający nawet na pozór, ale warto by skorzystać z jej rad, bo to jest mądra kobieta. Ona doskonale wie, co należy odciąć, co już nie służy, bo to jest królowa mieczy, a co warto dalej rozwijać. Moi drodzy, i za tą królową tutaj widzę króla monet. Moi drodzy, on mówi o finansach, o stabilności materialnej, tak? Czyli będą się działy tu jakieś sprawy związane z pracą, być może z rozwojem firmy, być może, kochani, z rozwojem w pracy, którą obecnie macie. Niekoniecznie musi to być nowa praca. W każdym bądź razie, moi drodzy, rozwój w takich, w kierunku finansowym, zawodowym, bardzo zadowalającym. Moi drodzy, dalej macie pazia buław. To też jest działanie. To jest takie początkowe działanie i tu może być na przykład w tym paziu dla Was jakaś nowa oferta, jakiś nowy kierunek działania, kochani. I Wy w zasadzie będziecie już gotowi, żeby podjąć się nowych zadań. Moi drodzy, jak najbardziej, jak najbardziej, kochani. I ostatnią kartą dla Was jest piątka denarów. Moi drodzy, jest to smutna energia. Smutna, która mówi o takiej energii braku. Moi drodzy, ale tutaj z kart wynika, że w zasadzie bez powodu. Być może taka sytuacja jest, że jeszcze nie czujecie takiej stabilności albo nie poczujecie takiej stabilności, moi drodzy, może tak lepiej powiedziane, i będziecie jeszcze mieli taki wewnętrzny niepokój, że może Wam zabraknąć finansów, bo to jest właśnie taka energia, moi kochani. Ale karty sugerują, żeby nie być zbyt długo w takim poczuciu braku, z tego względu, że to może przyciągać następne podobne sytuacje niekorzystne dla Was. Więc należy zacząć myśleć raczej, że wszystkie jakieś projekty, które będą Waszym udziałem, są dobre, że macie szansę po prostu wziąć w tym udział oczywiście i dać sobie radę, kochani, nie obawiać się nowych rzeczy. Ale tutaj karta też, ta piątka monet, może mówić, moi drodzy, tak w ten sposób. Nie wydawajcie za dużo pieniędzy w lutym. Raczej z zakupami ostrożnie, bo to jest właśnie taka karta.
że dobrze pilnować swoich finansów będzie. Moi drodzy, jakieś większe zakupy niekoniecznie w lutym. Niekoniecznie poczekać, moi drodzy. A jeżeli byście byli w takiej sytuacji, że musicie podpisać jakąś umowę na przykład, czy już jesteście zmuszeni wziąć pożyczkę, czy kredyt, kochani, to proszę zwrócić uwagę, co podpisujecie, na ile was stać, moi drodzy. To jest taka, powiedziałabym, przestroga od kart tarota. I raczej, tak jak powiedziałam, w lutym, kochani, nie robić większych zakupów, nie po prostu nie inwestować specjalnie, tylko zająć się uczuciami, które można, powiedzmy, tak wyprowadzić i te myśli negatywne, żeby być zadowolonym, i sprawami zawodowymi, bo będzie się sporo tu działo. I trzeba naprawdę będzie być takim, powiedziałabym, rozsądnym, z dystansem podchodzić do wszystkiego i również do planowania zakupów. Moi drodzy, jeszcze z Rider Waite'a wyciągnę takie trzy karty na potwierdzenie, tak? Takie potwierdzające to całe czytanie. No cóż, mamy tu królową buław, mamy, kochani, cesarzową i mamy, moi drodzy, pazia buław. No cóż tu można powiedzieć, kochani, działanie. Więc będzie się działo, bo królowa buław właśnie o tym mówi. Bo to buławy są, prawda? I ona też mówi o tym, że jeżeli ktokolwiek z was miał taką sytuację w poprzednim okresie, że to nadszarpnęło jego poczucie własnej wartości, kochani, to macie szansę w tym miesiącu to odzyskać. Królowa, z kolei cesarzowa, przepraszam, mówi o takim zadowoleniu, o dobrobycie, kochani, o dużych możliwościach. Ona też mówi o macierzyństwie dla niektórych osób, kochani. Jak najbardziej, moi drodzy. Więc można powiedzieć, że macie szansę, kochani, w tym miesiącu zapoczątko- zapoczątkować, przeprowadzić, po prostu wdrożyć się w różnego rodzaju sprawy, które będą bardzo sprzyjające dla Was. I jeszcze tutaj na koniec mamy y, pazia y, też buław, który mówi, że będzie trochę nowych spraw, które będą wymagały działania, rozwoju. I kochani, nie bać się, po prostu wziąć tą przysłowiową buławę w rękę i odważnie patrzeć w przyszłość, kochani. Nie martwić się o przyszłość, ale o niej należy myśleć, kochani. Ja bardzo dziękuję za wysłuchanie, moi drodzy, i zapraszam na następne czytania. Dziękuję uprzejmie.
Do widzenia.